Za mną zbiornik Grona. W wyniku budżetu obywatelskiego prowadzimy tutaj prace modernizacyjne, tak by już niedługo mieszkańcy Zagorzynka i całego Kalisza mogli cieszyć się kolejnym fajnym miejscem, w którym można wśród zieleni, e, przy wodzie będzie e, pomost, tutaj aktywnie e, wypoczywać. Uważam, że takich miejsc w Kaliszu powinno powstawać więcej, dlatego zwróciłem się z prośbą do rad osiedlowych, żeby miejsca z takim właśnie potencjałem wskazywały i w ramach ogólnomiejskiego programu będziemy tworzyć sieć tego typu miejsc do aktywnej rekreacji, do wypoczynku wśród zieleni.